Powitać wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Dixi. Zapraszam do starożytności. Mianowicie odwiedzimy dzisiaj Egipt starożytny i skupimy się na ich freskach, wszelkich różnych płaskorzeźbach. Cudawianki na kiju precyzyjnie wykonane, tak iż szok. Od kilku lat oglądam filmy w internecie, które prezentują kunszt starych mistrzów. Ale gro rzeczy, które tu jest pokazana, jak się dokładnie przyjrzycie, stanowią jak gdyby współczesne narzędzia. I to jest ciekawe, że tysiące lat temu były już takie cuda. No i kto to stworzył? Jak myślicie? Komu się chciało tak precyzyjnie dłubać i w skale, i nakładać tynk, a potem na tym tynku tworzyć różne wzory, płaskorzeźby? No właśnie. Tutaj mówi o tym Franz Zaleski, iż wykorzystywano polimery w starożytności. Jak wiecie, tynki polimerowe to jest pieśń najnowsza technologia u nas. Może u nas, może tam na zachodzie były wcześniej, ale nie o to chodzi. Popatrzcie, zwróćcie uwagę tutaj na szczegóły. Film nie jest doskonały, no ale można wychwycić naprawdę dziwne, dziwne rzeczy. Ja Wam zaraz pokażę, zwrócę Wam uwagę na właśnie czy mumie, czy sarkofagi. Wszystko jest wykonane symetrycznie i bardzo precyzyjnie, z powtarzalnością maszynową. I może ktoś tam sobie wierzy, że to jakimiś dudkami dubali czy czymś. Ja uważam, że tu jest dużo bardziej precyzyjna technologia. I te tynki, które są wykonywane, część jest oczywiście na pewno ryta w skale, ale część, jak zwrócicie uwagę, ma odpryski takie. Ja uważam, że no, jeżeli odprysk jest gładki, no to w takim razie odprysk tynk. Co tam się działo w przenośni przez te tysiące lat, tego nie wiemy. I tak faktycznie ile lat mają piramidy, tego też nie wiemy. Nauka oficjalna, jak wiecie, zawsze kłamała i będą kłamali, będą nas oszukiwali. Natomiast w dobie internetu mamy prawo zadawać pytania. Bo przecież możemy się pytać, co, jak, dlaczego tak się dzieje. Albo chociaż zwrócić sobie uwagę. No przecież coś tu było, coś tysiące lat temu. Uczy nas się, że to prymitywne bardzo Prymitywne bardzo społeczeństwo tworzyło takie cuda. Ktoś musiał to wszystko zaprojektować, ktoś to musiał wszystko wykonać przy pomocy bardzo precyzyjnych narzędzi. I zwróćcie tu uwagę, za chwilę coś zobaczycie. Lecimy, lecimy. O, zobaczcie tu. Tu jest bajer. Co on trzyma? Pistolet, fazer, jakiś przyrząd badawczy. A no właśnie, takie cuda. Tylko w Egipcie sprzed tysięcy lat. Ale powiem wam, iż czasookres człowieka na ziemi, ja uważam, może się ktoś ze mnie śmiać, to nie są tysiące czy setki tysięcy lat, a miliony, dlatego że się okazuje, iż artefakty, które są poddane badaniu, wykonanie choćby metodą C14, okazuje się, iż mają miliony lat. Ostatnio ogłoszono, iż 1 200 000 lat jakieś narzędzia. No, robi się ciekawe, oczywiście bardzo prymitywne. No i tutaj dalej mamy starożytny Egipt, także polecam. Chyba się osobiście wybiorę, bo jeszcze tam mi nie przywiało. A jest co oglądać, naprawdę. Po prostu coś niesamowitego. I tak powoli będę kończył. Zadawajcie pytania, nie bójcie się, podyskutujcie. Przecież nie możemy się na siebie obrażać, a to jest po prostu coś przepięknego i przegroźnego. Ja uważam, że tak to wyglądało. Do zobaczenia. Cześć.